Słoju, słoju, powiedz mi przecie, czy to urośnie, czy to spadnie? Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. To dopiero drugi miesiąc, odkąd spotowe ETF-y na Bitcoinie zostały zaakceptowane i widzicie, co się dzieje. Cena od 11 stycznia urosła już o 22%, a do ATH brakuje nam tylko 16. Na początku ogłoszenie ETF-ów spotkało się z Sell the News. Wartość Bitcoina spadła o 20%, ale ta korekta była dużo krótsza, niż się spodziewałem, bo trwała jedynie 12 dni. Dla porównania akceptacja ETF-ów na złoto skutkowała 77-dniową korektą. Ale bitcoinowe ETF-y okazały się instrumentem finansowym o całkiem innych wynikach. Złoto może pozazdrościć. No bo wyobraź sobie, że w tak krótkim czasie bitcoinowe ETF-y zebrały aż 40 miliardów dolarów, gdzie ETF-y na złoto to 92 miliardy dolarów. Do spotowych ETF-ów wpływają pieniądze nie z tej ziemi i nic nie wskazuje na to, żeby trend miał się zatrzymać. Kilka dni temu mówiłem o tym, że ETF-y mają już tyle samo bitcoinów co MicroStrategy. Na tym wykresie MicroStrategy na niebiesko, spotowe ETF-y na fioletowo. Minęło tylko kilka dni, a dysproporcja posiadanych bitcoinów drastycznie zwiększyła się na korzyść ETF-ów. Tutaj wykres spotowego ETF-a BlackRocka ticker IBIT. Ten posiada już 130 tysięcy bitcoinów. Widać jednostajny trend, który się nie zatrzymuje. Jeżeli zakupy na tym poziomie się utrzymają, to może być bardzo dynamiczna hossa, odmienna od tego, co widzieliśmy w poprzednim cyklu, a bardziej podobna do roku 2013 czy 2017. Cykle miały się wypłaszczać, a zwroty z inwestycji zmniejszać. Coś się jednak zmieniło. Bitcoin pojawił się w progach świata tradycyjnych finansów i wysysa kapitał z innych aktywów. Doskonale widać to na złocie. ETF-y dały również zielone światło wielorybom. Rzućcie okiem na ten wykres. Na pomarańczowo cena bitcoina. Na niebiesko portfele wielorybów. Niebieski wskaźnik to następujące portfele. Po pierwsze, transakcje z ostatnich 30 dni. Po drugie, balans portfela przewyższa 100 bitcoinów. Po trzecie, są to portfele niezależne, nie należące do żadnej scentralizowanej giełdy. A więc zobacz, jak drastycznie wzrasta ilość portfeli posiadających ponad 100 bitcoinów. Rozpoczęła się wielka akumulacja. Za to ulicy jak nie było, tak nie ma. Obecne wyceny są napędzane starym kapitałem oraz pieniędzmi instytucji. Ulica wciąż stoi na linii autu i zastanawia się, czy to jeszcze urośnie. Co wam mogę powiedzieć, moi drodzy? Wypatruję zmian w zachowaniach instytucji. Jeżeli nic się nie zmieni i będzie tak mocna presja popytowa, to przed nami wyjątkowo hojny rok albo nawet dłużej. Przy obecnym tempie skupowania bitcoina instytucje w ciągu 6 lat skupiłyby 16 milionów bitcoinów, jeżeli tyle jest w ogóle w obiegu. Obecnie ETF-y razem mają już ponad 700 tysięcy bitcoinów. Nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak niech żyje król. Subskrybuj, lajkuj. Nara.